Jeżeli chodzi o zakupy, to nie ma tego dużo. Kupiłam kilka rzeczy. Jakoś tak nie bardzo miałam nastrój na kupowanie za, za dużo, ale gdzieś tam ileś się pojawiło. Przy czym kilka rzeczy jest takich, które kupiłam w kwietniu, ale one w maju mi do, do mnie dotarły. To, co jest najmniej ciekawe, ale Wam pokażę, bo fajnie wygląda. To są mulinki, które kupiłam. To są muliny do niczego konkretnego, ponieważ to są muliny, które ja uzupełniam sobie kolory. Gdzieś tam okazało się, że w trakcie wyszywania albo brakło mi koloru, pewnie dlatego, że zdążyłam do jakiegoś przerywnika wziąć kolor, albo córa wzięła do jakiegoś przerywnika, albo nie wiedzieć czemu koloru brakuje, albo koloru mi wystarczy, ale po zakończeniu na przykład zostanie mi jedna pojedyncza nitka, a ja nie lubię takich łysych bobinek, więc sobie dokupiłam. Kolory fajnie się układają, za wyjątkiem tego koloru. Ten jest do nowego haftu. Reszta jest uzupełnieniem kończących się bobinek. Reszta jest uzupełnieniem kończących się bobinek. Ten jest do nowego haftu, to właśnie do tego samplera, który gdzieś tam kiedyś w przyszłości będzie. Ale fajnie razem wyglądają. Mi się podoba taka kolorystyka zielono-różowa. Takie moje kolorki. To jest to, co kupiłam. Muliny ja kupuję w, na Haftixie. Głównie dlatego, że ja na Haftixie kupuję różne rzeczy równocześnie. Jest mi stamtąd najwygodniej zamówić. No i jeżeli chodzi o dostawy z Haftixa, to ja mam tak, że z racji tego, że ja bardzo często rano coś robię, to w zasadzie następnego dnia ja mam już w paczkomacie do odbioru. Więc jest mega szybka dostawa. Jak coś pilnie potrzeba, no to w zasadzie jest to dla mnie prawie tak samo szybkie jak pojechanie do pasmanterii stacjonarnej, a ceny nieporównywalne. Także tak, to jest pierwsze, co kupiłam. Mm, tak, w Haftixie kupowałam też mm, materiały. Mm, jak wiecie, ten mój przerywniczek, który robiłam, on był na czternastce. I y, wszystkie te hafty, które ja mam z Magic Needle kupione, y, one wszystkie są na czternastce. I początkowo miałam ich nie podmieniać, bo one są wszystkie na kolorowych kanwach. Ale stwierdziłam, że w trakcie, że ta e, czternastka jest po prostu okropna i nie, to nie jest to, to, na czym ja będę wyszywać, i stwierdziłam, że ja jednak sobie podmienię na szesnastkę. No ale oczywiście Śleptok tak podmieniał, że um, te dwa hafty, które gdzieś tam powiedzmy leżą w kolejce jako do jednych z pierwszych zaczęcia, um, mają szarą i błękitną kanwę. No i oczywiście to, co widzę na żywo, a to, co widzę w komputerze, no to zupełnie co innego. Uznałam, że to będą te kolory, które będą do podmiany. No i w efekcie końcowym okazało się, że ani jeden, ani drugi nie jest tym, co powinno być. Więc zamawiałam drugi raz hafty. I tak, to powinien być ten prawidłowy błękit.
A prawidłową szarość. To powinien być prawidłowy szary. Także w tej chwili mam zapas różnokolorowych um, materiałów. Te są prawidłowe i to, to już są idealnie to, co jest użyte w zestawie, tylko tyle, że mniejsza, mniejszy rodzaj, mniejszy, mniejszy count. O, mniejszy count. Więc mam teraz to, co potrzebuję i to, czego nie potrzebuję. Więc mam cztery takie materiały. Jeżeli chodzi o materiały, to kupiłam sobie również taki materiał. To jest Linda dwadzieścia siedem centymetrów. Eee, kawałek duży, bo pięćdziesiąt na siedemdziesiąt centymetrów. Dla Lindy jest... A to jest moja Gloria ukochana. Jak zwykle gwiazdorzyca się postanowiła wpakować. Lunku. Okej, gwiazdorzyca usunięta z planu. Dla Lindy mam takie przeznaczenie, że ona będzie chyba użyta do biskornu. Eee, biskornu, które gdzieś tam będę sobie robiła kiedyś, zapewne w przyszłym roku. Eee, biskorno z firmy Modern Folk Embroidery. Eee, wzór, jeżeli chodzi o biskorno, to on jest dosyć duży. I starałam się znaleźć jak najmniejszy materiał, żeby no nie mieć z tego poduszki do spania, tylko żeby rzeczywiście to było coś w rodzaju igielnika. I na tej lindzie dwadzieścia siedem, jeżeli będę wyszywała jeden przez jeden, to on będzie miał mimo wszystko dziewięć centymetrów. Więc tak sporawo jak na igielnik, no bo to będzie gdzieś tyle. Ale będzie się robiło. Jeżeli chodzi o biskornu, to o, do niego przewidziana jest taka nić. To jest ręcznie farbowane T M C w kolorze różowo-zielonym. Tak to sobie wymyśliłam, że tak to będzie wyglądać. Nie wiem, jak to będzie wyglądać po wyszyciu. Na razie mi się to zgranie kolorów podoba, więc powinno być fajnie. Nić ręcznie farbowana, bodajże z Anglii ściągnięta. Wcale nie najtańsza. Długo szła. Potem sobie jeszcze poleżała na poczcie, ponieważ moja listonoszka nie dostarczyła jej, tylko dostarczyła mi karteczkę, że trzeba ją odebrać, a ja tak średnio chodzę na pocztę, więc w efekcie końcowym tam jeszcze sobie z tydzień poleżała. No i jeszcze musiałam dopłacić cło. W opisie dam Wam linka do sprzedawcy na Etsy, więc będziecie widzieć, ile ona kosztowała. Natomiast, no tak jak mówię, ja jeszcze dopłaciłam dwadzieścia złotych cła, więc też trzeba sobie to skalkulować. Drugą nić, którą kupowałam i którą już I którą już de facto widzieliście, to jest ta nić czarno-fioletowa. Jak widzicie, nie do końca widać, że ona jest czarno-fioletowa. Na zdjęciu chyba było podrasowany ten fiolet, bo nawet te karteczki były różowawe na zdjęciu, czyli gdzieś ten różowy filtr chyba dali, żeby bardziej to podrasować. No w kłębku widać, że jest to fiolet, ale to jest taki fiolet bakłażanowy, a miał być taki nie bakłażanowy, taki fioletowy fiolet miał być. Więc tak trochę mnie ta nić rozczarowała. Kolor nazywa się Black Tulip. Co na plus, jeżeli chodzi o tą, o, o tą nić, ona dotarła do mnie z Węgier, bodajże w ciągu tygodnia. Z racji tego, że Węgry też są w Unii, więc żadnego cła dodatkowego nie było. To, co zapłaciłam na aukcji, to, to po prostu przyszło. Więc to by było, jeżeli chodzi o tą nić. Natomiast kolejna rzecz ciekawa, jeżeli chodzi o tą nić, to ona ma zaznaczone, żeby jej nie prać. Czyli ja z takim bardzo namaszczeniem podchodzę do samplera. A on y, chyba jest jedynym haftem, który grzecznie ląduje w szufladzie po zakończeniu. No bo wiem, że nie będę mogła wyprać tego. Tak jak to wyszyję, to tak to zostanie. I, i tak bardzo ostrożnie do tego podchodzę. Nić mnie rozczarowała, jeżeli chodzi o to połączenie kolorów, natomiast jakościowo ona jest bardzo dobra, więc jeżeli powiedzmy komuś nie przeszkadza brak takiego mocnego cieniowania, bo ja lubię mocniejsze cieniowanie, no to rzecz, oczywiście polecam, polecam zakupy w tej firmie. I ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam, <clears throat> to są kolorowe tamborki Nurge. Ja je kupiłam na Etsy. Strasznie długo na nie czekałam, bo prawie miesiąc, albo ponad nawet miesiąc, długo, długo. I tak trafiłam, że przyszły do mnie jednego dnia, a następnego dnia Haftix ogłosił, że ma je w swojej ofercie. I zgadnijcie, jakiego nerwa dostałam. Strasznego. E, więc tutaj się wkurzyłam troszeczkę, że no dosłownie jeden dzień był mojej radości z kolorowych tamborków. Następnego dnia pojawiły się tamborki w Haftixie. I żeby było jeszcze ciekawiej, to pomijając koszty przesyłki, to na każdej z tej sztuki straciłam dziesięć złotych. W sumie kupowałam cztery sztuki, bo jeszcze kupię jest jeden taki malutki fioletowy.
Te dwa są moje, różowy i fioletowy, a różowy, fioletowy i niebieski są mojej córki. Poka- <laughs> Oczywiście zabrałam jej, żeby pokazać Wam, jak to będzie kolorystycznie wyglądać. Kolory są cudne. Jeżeli on, ja uwielbiam generalnie różowe rzeczy. To chyba jakiś taki księżniczkowy etap z przedszkola mi się jeszcze nie zakończył do tej pory. Natomiast osobiście uważam, że fioletowy jest najładniejszy. Ale te dwa i chyba sobie jeszcze jeden fioletowy dokupię dla miecia. Dla miecia. Tylko i wyłącznie dla miecia, ponieważ ja w tej chwili mam już komplet tych tamborków. I duże, i małe. Ten nie wiem, do czego będzie używany, bo jest tak malutki, że w sumie ja rzadko kiedy robię takie mega maluszki. Natomiast na pewno y, biskornu będzie takie malutkie, więc y, biskornu będzie na tym maluszku robione. No to czasami się przydaje takie maleństwo. Osobiście uważam, że najlepiej trzymają kwadratowe tamborki z Nurge. Mm, też chyba sobie podmienię to wyzwanie roczne na kwadratowy tamborek, albo i nie podmienię. Nie wiem, zastanowię się. <laughs> Sama nie wiem, czego chcę. To chyba moja decyzyjność wagi się odzywa. Mm, natomiast no, kolory są przecudne. Mm, po prostu są boskie. Są takie radosne, kolorowe i wiecie, te beżowe to takie, takie zwykłe, no. Te kolorowe są fajne. Także też Wam dam linka do kolorowych tamborków. No, na Haftixie nie będę Was do Etsy odsyłać, bo bez sensu. Nie dość, że długo, to jeszcze i drogo. A także też dostaniecie linka do Haftixa, do kolorowych tamborków. I jeżeli chodzi o moje zakupy majowe, to jest w zasadzie tyle. Wszystko, co kupiłam, to Wam pokazałam. W tym miesiącu żadnych zestawów nie kupowałam. Jakoś tak yy, moje chciejki przekroczyły moje finansowe możliwości. Znaczy głównie dlatego, że finansowe możliwości poszły w pierdoły. Ale gdzieś tam też nie ma czegoś takiego, żebym dostała małpiego rozumu, koniecznie muszę mieć. Gdzieś ostatnie dni maja zaczęłam sobie przeglądać rzeczywiście hafty. Miałam ochotę kupić sobie coś z firmy, z której jeszcze nic nie mam. Natomiast no, jak przejrzałam całe Coricamo, jak przejrzałam e, Haft Pasję, jak przejrzałam Hobby Studio, to wyszło mi na to, że najbardziej podobają mi się Mereszki i Lukasy, których mam po kilka, więc tak, no cóż, pewnie kiedyś sobie coś tam dokupię, natomiast no, na chwilę obecną nie ma nic, co by gdzieś tam bardzo, bardzo chciałabym mieć. Mm, więc na razie tyle. Jeżeli chodzi o podsumowanie moje zakupowe, no to w zasadzie pokazałam Wam wszystko.
Dzisiaj Wam dziękuję za uwagę. Idę obudzić Dzidziola do szkoły i posprzątać po nagrywanym bałaganie. Mam nadzieję, że zobaczymy się wcześniej niż za miesiąc. Mam nadzieję, że będę miała jakieś dobre wiadomości do przekazania i będę mogła pochwalić się czymś nowym, <laughs> co mi się gdzieś tam udało w międzyczasie zorganizować. Dzisiaj Wam dziękuję. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania, do komentowania. Może coś Wam przyjdzie na myśl, co mogłabym sobie kupić, zakupić, co chcielibyście obejrzeć na moich filmach. Dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!